Do szpitala przyjechała agentka 15-letniego modela, który połknął larwy tasiemca. Kobieta chce jak najszybciej zabrać nastolatka ze szpitala i zawieźć go na sesję zdjęciową. Wykorzystuje go finansowo, jednak on tego nie widzi i bezgranicznie jej ufa.
Dzień dobry, dobrze, że już pani jest.
Co się stało?
Kurczę, nie wiem, co się stało. No, zemdlałem, głowę rozwaliłem tutaj.
O, no dobrze, że chociaż z tyłu nie będzie na zdjęciach widać.
No, super, tylko że ja ostatnio tak się słabo czuję. No, boli mnie brzuch, wymiotuję. Może to od tego tasiemca, którego mi pani kupiła?
Cicho, chyba nie powiedziałeś nikomu o tym tasiemcu, co?
Nie, nie powiedziałem.
No i dobrze, lekarze się nie znają na tych nowych metodach odchudzania, no mogliby panikować.
Ale ja może naprawdę od tego tasiemca się tak źle czuję.
Nie no, już ci mówiłam, że to jest całkowicie bezpieczne. No i zobacz, zleciałeś już 5 kilo, wyglądasz super. Na pewno się czymś zatrułeś albo jakiegoś wirusa złapałeś.
Naprawdę pani myśli?
No pewnie, że tak. No to co, zbieramy się i jedziemy na te zdjęcia?
Kobieta zdaje sobie sprawę, że zakażenie tasiemcem może być bardzo niebezpieczne, ale nie interesuje jej zdrowie chłopaka.
Bo wiesz, jak będziesz chciał zrezygnować, to mi musisz powiedzieć teraz, bo muszę znaleźć kogoś na twoje miejsce. A
Najważniejsze są dla niej pieniądze, które dzięki niemu zarabia.
Pewnie, że jadę, niech pani nikogo nie szuka, no. Tylko że co ja mam z tym zrobić?
wiesz co, czekaj, spróbuję ci to odpiąć.